Denny De Vito, choć mierzy niespełna 150 cm wzrostu, osiągnął w świecie kina więcej niż niejeden olbrzym. Jego historia jest pełna niespodzianek i inspirujących momentów. Urodził się 17 listopada 1944 roku w Neptune Township w stanie New Jersey. Dorastał w niewielkim, robotniczym miasteczku Asbury Park, które nie miało nic wspólnego z blaskiem Hollywood. Jego ojciec Daniel prowadził różne drobne interesy, od pralni po kioski z przekąskami, a matka Julia zajmowała się domem i wychowaniem dzieci. Denny był najmłodszym z trójki rodzeństwa, miał dwie starsze siostry, Teresę i Angelę. Rodzina miała włoskie korzenie i była mocno związana ze swoją społecznością. W ich domu najważniejsze były praca, religia i lojalność wobec bliskich. Nikt nie myślał o aktorstwie jako o prawdziwym zawodzie. To było coś odległego i mało realnego. Jako dziecko Denny był radosny i towarzyski, ale wyróżniał się czymś, co w dzieciństwie nie zawsze było łatwe do zaakceptowania. Chorował na łagodną formę dysplazji kręgowo-przynasadowej, co ograniczyło jego wzrost do około 147 cm. Mimo że nie znosił, gdy z tego powodu był drażniony, już wtedy wykazywał cechy, które później stały się jego znakiem rozpoznawczym. Cięty język i ogromne poczucie humoru. W katolickiej szkole, do której uczęszczał, nadrabiał niedogodności dowcipem i charyzmą. Potrafił jednym komentarzem rozbroić nawet najpoważniejszego nauczyciela. Za tym humorem kryła się jednak ambicja i pragnienie wyróżnienia się. Po ukończeniu szkoły średniej Denny przez jakiś czas pracował w salonie kosmetycznym swojej siostry, ucząc się fryzjerstwa i pomagając klientkom. W jednym z wywiadów później żartował, że poznał wszystkie tajemnice kobiecej natury, zanim skończył 20 lat. Choć praca była przyjemna, czuł, że to nie jest jego świat. Podobno przez jakiś czas zajmował się również makijażem i stylizacją włosów w zakładzie pogrzebowym. Pewnego dnia zauważył ogłoszenie o kursie teatralnym w lokalnym ośrodku sztuki i poszedł tam z ciekawości. To był moment, który zmienił wszystko. Na scenie poczuł coś, czego nie dało się już zapomnieć. Jak sam mówił, pierwszy raz w życiu czułem, że nie muszę nikogo udawać. Zdecydował się zaryzykować i zgłosił do Amerykańskiej Akademii Sztuk Dramatycznych w Nowym Jorku, jednej z najbardziej prestiżowych szkół aktorskich w kraju.
Został przyjęty bez problemu, ponieważ wykładowców zachwyciła jego naturalność. Nie miał klasycznego wyglądu ani teatralnego głosu, ale miał coś znacznie ważniejszego: prawdę w spojrzeniu i doskonały instynkt komediowy. To tam poznał Rhea Perlman, młodą aktorkę, która później została jego żoną oraz partnerką na scenie i w życiu przez kolejne dekady. Po ukończeniu szkoły Denny zaczął występować w małych teatrach poza Broadwayem. Nie miał pieniędzy, więc dorabiał, gdzie tylko mógł. Malował scenografię, sprzątał po spektaklach, a raz nawet był bileterem w teatrze, w którym sam grał. Jego upór i determinacja opłaciły się w 1971 roku, kiedy otrzymał rolę Martiniego, jednego z pacjentów szpitala psychiatrycznego w scenicznej wersji Lotu nad kukułczym gniazdem. Reżyser tego spektaklu, Miloš Forman, przenosił go na ekran i zaprosił De Vito do obsady filmu. Tak właśnie Denny zadebiutował na wielkim ekranie, w jednej z najbardziej nagradzanych produkcji w historii kina. Z małego miasteczka przez fryzjerski salon trafił na plan filmowy, gdzie grał u boku samego Jacka Nicholsona. Nikt już nie śmiał się z jego wzrostu, bo teraz patrzył na wszystkich z ekranu. Czasami wystarczy jedna scena, by świat zapamiętał cię na zawsze. Dla De Vito była to właśnie rola w Locie nad kukułczym gniazdem. Jego kreacja Martiniego z mieszanką niewinności i szaleństwa zdobyła uznanie publiczności i krytyków. Film zdobył 5 Oscarów, w tym za najlepszy film, reżyserię i dla najlepszego aktora. To był prawdziwy przełom w karierze De Vito. Po sukcesie Lotu nad kukułczym gniazdem przyszły kolejne role w różnych gatunkach, dramatach, komediach oraz produkcjach telewizyjnych. Jednak prawdziwa eksplozja popularności miała nastąpić w 1978 roku, kiedy otrzymał rolę Louisa de Palmy w sitcomie Taxi. Serial Taxi opowiadał o grupie kierowców taksówek pracujących w nowojorskiej korporacji. De Vito wcielił się w ich szefa, zgryźliwego, krzykliwego, ale nieprawdopodobnie zabawnego dyspozytora. Louis de Palma był tyranem i błaznem jednocześnie. Postacią, której nie dało się ani nie kochać, ani nie nienawidzić.
De Vito stworzył postać tak charakterystyczną, że trudno było odróżnić, gdzie kończy się aktor, a zaczyna rola. Jego krzyk w kabinie dyspozytora wywoływał salwy śmiechu, a momenty samotności i małostkowości wzbudzały współczucie. Taxi okazał się ogromnym sukcesem, zdobywając 18 nagród Emmy, w tym dla De Vito w 1981 roku za najlepszego aktora drugoplanowego oraz Złoty Glob w 1980 roku. Krytycy nazwali go małym gigantem komedii. Louis De Palma stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych bohaterów telewizji lat 70. i 80., a Denny De Vito gwiazdą. Dzięki temu serialowi De Vito przestał być postrzegany jako mały facet z gniazda i stał się rozpoznawalnym nazwiskiem w Hollywood. Serial dał mu również coś jeszcze – pewność siebie. Po latach mówił, że jeśli potrafisz rozśmieszyć ludzi przez 30 minut tygodniowo, przez 5 lat, możesz zrobić wszystko. To doświadczenie pozwoliło mu z odwagą wkroczyć do świata kina. Po zakończeniu Taxi w 1983 roku De Vito był gotowy na następny krok. Wiedział już, że nie musi grać głównych bohaterów, by kraść każdą scenę. Zaczął występować u boku największych gwiazd tamtych czasów, takich jak Michael Douglas czy Arnold Schwarzenegger, pokazując światu, że jego talent nie zna granic. Zanim jednak został reżyserem, producentem i ikoną kina, musiał przejść przez kolejną fazę – przemianę z telewizyjnego komika w hollywoodzkiego aktora filmowego. Kiedy większość aktorów po zakończeniu serialu znika z ekranów, on zaczął się rozkręcać i stał się ikoną lat 80. Po Taxi producenci i reżyserzy zaczęli się nim interesować, dostrzegając w nim nie tylko komediowego bohatera, ale także aktora z ogromną osobowością. Wkrótce dostał rolę w cenionym przez krytyków filmie Czułe słówka z Jackiem Nicholsonem. Kolejny sukces przyszedł w 1984 roku, kiedy pojawił się w Miłości, Szmaragdzie i Krokodylu u boku Michaela Douglasa. W tej przygodowej komedii wcielił się w Ralpha, chciwego i nieco tchórzliwego przestępcę.
Film okazał się hitem i zapoczątkował wieloletnią współpracę z Douglasem. W 1985 roku De Vito zagrał w sequelu Klejnot Nilu, gdzie znów błyszczał swoim komicznym wyczuciem czasu. Te filmy były wówczas kasowymi hitami, a publiczność uwielbiała De Vito za unikalne połączenie humoru, sprytu i uroku osobistego. Niedługo potem wystąpił też w Bezlitosnych Ludziach, komedii uwielbianej przez widzów, w której grał samolubnego biznesmena, któremu porwano żonę. Jego rola była cyniczna, zabawna i przerażająco prawdziwa. W tym czasie Denny zaczął też szukać większego wpływu na własne projekty. Nie chciał być tylko drugoplanowym, zabawnym facetem. W 1987 roku wyreżyserował i zagrał w czarnej komedii Wyrzuć mamę z pociągu. To była historia dwóch sfrustrowanych mężczyzn, którzy planują morderstwa, by rozwiązać swoje problemy życiowe. De Vito wcielił się w neurotycznego pisarza, a u jego boku wystąpił Billy Crystal. Film odniósł sukces, pokazując, że De Vito potrafi nie tylko grać, ale także reżyserować i prowadzić innych aktorów. W 1988 roku na ekrany trafił Bliźniacy, jeden z najbardziej rozpoznawalnych filmów De Vito. Partnerował Arnoldowi Schwarzeneggerowi, a różnice między nimi, fizyczne, charakterologiczne i emocjonalne, stworzyły niezapomniany komediowy efekt. Film zarobił ponad 200 milionów dolarów, a De Vito stał się gwiazdą światowego formatu. Jego nazwisko gwarantowało sukces. Pod koniec lat 80. De Vito wystąpił także w Wojnie Państwa Ross, czarnej komedii, którą sam wyreżyserował i w której ponownie zagrał u boku Michaela Douglasa. Film był ostrą satyrą na małżeństwo i nienawiść, zdobywając uznanie krytyków i publiczności. Lata 80. były dla De Vito złotym okresem. Każdy jego projekt cieszył się sukcesem, a jego styl był nie do podrobienia. Choć był niski wzrostem, jego obecność na ekranie wypełniała całe kino. Choć świat widział go jako komika, coraz częściej pokazywał, że pod warstwą żartów kryje się człowiek potrafiący mówić o poważnych sprawach, o toksycznych relacjach, samotności, władzy i pieniądzach. Jego filmy są jednocześnie zabawne i prawdziwe, dzięki czemu nie tracą aktualności. Kończąc lata 80., Denny De Vito był już jedną z najbardziej wpływowych postaci Hollywood. Najlepsze miało się jednak dopiero zacząć. W kolejnej dekadzie zagrał w filmie, który na zawsze zapisał go w historii kina.
Na przełomie lat 80. i 90. był już ugruntowaną gwiazdą, ale nie chciał stać w miejscu. Zamiast powielać schematy, wybierał role zaskakujące, mroczniejsze i bardziej wyraziste. W 1992 roku wystąpił w filmie Powrót Batmana, który całkowicie odmienił sposób, w jaki widzowie postrzegali De Vito. Wcielił się w jedną z najbardziej zapamiętanych postaci, Pingwina, zdeformowanego i tragicznego złoczyńcę. Jego kreacja była teatralna, przerysowana, ale pełna ludzkiego wnętrza. Pingwin nie był tylko potworem, ale ofiarą pragnącą akceptacji. Krytycy i widzowie byli zachwyceni, a rola stała się jedną z najlepszych w historii filmów o Batmanie. Po powrocie Batmana De Vito coraz częściej siadał za kamerą. W 1996 roku wyreżyserował film Matylda, który stał się jedną z najbardziej ukochanych produkcji. To historia niezwykle inteligentnej dziewczynki odkrywającej magiczne zdolności, która mimo niezrozumienia świata dorosłych znajduje siłę, by iść własną drogą. De Vito zagrał ojca Matyldy, małego oszusta sprzedającego trefne samochody. Partnerowała mu żona, Rhea Perlman, z którą tworzyli jedną z najbardziej rozpoznawalnych par Hollywood. Matylda początkowo nie była wielkim hitem kasowym, ale z czasem stała się filmem kultowym i pokoleniowym, wspominanym przez wiele osób jako jedno z najpiękniejszych doświadczeń dzieciństwa. W międzyczasie De Vito nie przestał grać, występując w różnych produkcjach, w tym w komedii Jack Niedźwiadek czy absurdalnym Juniorze z Arnoldem Schwarzeneggerem, gdzie grał lekarza mężczyzny w ciąży. Te role pokazały jego wszechstronność i zdolność do wcielania się w różnorodne postacie. W 1995 roku wystąpił w filmie Dorwać Małego u boku Johna Travolty, satyrze na świat Hollywood. W tej błyskotliwej komedii z ironią sportretował samego siebie, egocentrycznego i narcystycznego aktora. Film odniósł wielki sukces, ukazując, że De Vito potrafi śmiać się z własnego wizerunku. W tym samym czasie odnosił też sukcesy jako producent. Jego wytwórnia Jersey Films, założona kilka lat wcześniej, stała się jednym z najbardziej szanowanych, niezależnych studiów w Stanach Zjednoczonych.
Jersey Films odpowiadało za takie produkcje jak Pulp Fiction Quentina Tarantino, Erin Brockovich z Julią Roberts czy Człowiek z Księżyca z Jimem Carrem. To nie były zwykłe filmy, to były projekty zmieniające kino. Denny miał doskonałe wyczucie, które historie warto opowiedzieć. Lata 90. to czas, gdy nie tylko grał, ale też tworzył i produkował, inspirując innych. Był wszędzie, ale nigdy nie tracił swojej tożsamości. Pozostał małym gigantem, z ogromnym sercem i pasją do opowiadania historii. Gdy nowa dekada przyniosła spowolnienie w karierze i mniej udane projekty, De Vito znów udowodnił, że potrafi się odrodzić. Dla wielu aktorów po 60 kariera się kończy, ale dla niego był to nowy rozdział. Na początku lat 2000 był już ikoną, mając status gwiazdy, której nikt nie musiał przedstawiać, ale jednocześnie napotykał na coraz mniej ciekawych propozycji. Hollywood się zmieniało, a De Vito z jego klasycznym stylem i ironicznym humorem powoli znikał z pierwszego planu. Pojawił się jednak w cenionych produkcjach, takich jak Skok z 2001 roku, gdzie zagrał bezwzględnego złodzieja u boku Gene'a Hackmana, czy w Wielkiej Rybie Tima Burtona, gdzie wystąpił w małej, ale pamiętnej roli ekscentrycznego właściciela cyrku. Były to raczej epizody niż główne role. W tym czasie skupił się bardziej na produkcji i reżyserii. Jego wytwórnia nadal działała, ale De Vito przyznawał, że tęskni za graniem, energią planu i publicznością. W 2006 roku wydarzyło się coś niespodziewanego. Zadzwonili do niego twórcy małego, niszowego serialu komediowego U nas w Filadelfii. Produkcja była tania, bez znanych nazwisk, pełna absurdalnego, czarnego humoru. Widzowie jeszcze o niej nie słyszeli, ale De Vito powiedział tak i to była jedna z najlepszych decyzji w jego karierze. Dołączył do obsady w drugim sezonie jako Frank Reynolds, bogaty, cyniczny, kompletnie szalony ojciec jednego z bohaterów. Frank Reynolds był postacią pijącą, kłamiącą, manipulującą, jednocześnie diabełkiem i klaunem. De Vito stworzył rolę, która różniła się od wszystkiego, co wcześniej grał, i właśnie dlatego była tak udana. Serial stał się hitem i jednym z najdłużej emitowanych sitcomów w historii amerykańskiej telewizji.
Krytycy chwalili go za odwagę, humor bez cenzury i brak politycznej poprawności. De Vito błyszczał jak dawniej, bez kompleksów i z dystansem do samego siebie. Dzięki U nas w Filadelfii poznała go nowa generacja widzów. Młodsi fani, którzy nie pamiętali go z Taxi ani Bliźniaków. Dla nich stał się symbolem szalonego, nieprzewidywalnego humoru. A dla starszych dowodem na to, że prawdziwy talent się nie starzeje. W wywiadzie zapytany, dlaczego po tylu latach zgodził się na rolę w niskobudżetowym serialu, odpowiedział: bo to mnie rozśmieszyło. A jeśli coś mnie rozśmiesza, to znaczy, że warto to zrobić. Tak podchodził do swojej pracy przez całe życie. Instynktownie, z sercem i autentycznym humorem. Przed ukończeniem 80. lat Denny De Vito znów pojawił się na dużych ekranach. Po sukcesie U nas w Filadelfii wielu mogłoby pomyśleć, że osiągnął już wszystko. Ale on nie zamierzał zwalniać tempa. Z każdym rokiem coraz bardziej doceniał swoją pozycję w historii kina i cieszył się możliwością robienia tego, co kocha. W 2018 roku wystąpił na Netflixie w serialu Kamiński Metod z Michaelem Douglasem, który zdobył uznanie za swoją życiowość i emocjonalną głębię. W ostatnich latach wrócił na duży ekran w kilku głośnych produkcjach. W 2019 roku pojawił się w filmie Jumanji Następny Poziom, który odniósł ogromny sukces kasowy. Po raz kolejny udowodnił, że potrafi bawić publiczność niezależnie od wieku. Widzowie mogli go również zobaczyć w Skoku z Żuka 2. W życiu prywatnym przeżył spore zmiany. W 2012 roku, po ponad 30 latach małżeństwa, rozstał się ze swoją żoną, aktorką Rheą Perlman. Choć się rozstali, nigdy się nie rozwiedli i pozostają w bliskiej relacji, co jest rzadkością w świecie showbiznesu. Rhea wielokrotnie podkreślała, że Denny jest jednym z najlepszych jej przyjaciół. To wyjątkowa relacja, bez nienawiści i dramatów. W wywiadach De Vito często powtarza, że nie myśli o emeryturze. Jeśli się śmieje, to znaczy, że żyje, powiedział kiedyś. Dziś, mając ponad 80 lat, nadal gra, produkuje, a jego nazwisko regularnie pojawia się w planach kolejnych projektów. Jeszcze niedawno zapowiadano sequel Bliźniaków z Arnoldem Schwarzeneggerem i Eddie Murphym, ale projekt nie doszedł do skutku.
Za to czeka na niego wiele innych ciekawych produkcji, jak choćby Jumanji 3. Dla widzów Denny De Vito pozostaje artystą, który nie potrzebuje 90 lat, by być gigantem. Ma w sobie luz, mądrość i autentyczność, której w showbiznesie coraz mniej. Może właśnie dlatego publiczność go nie zapomina. Nigdy nie próbował być kimś innym. Przez całe życie był sobą, co okazało się jego największym sukcesem. Pomimo tego, że był przeciwieństwem filmowych amantów, zna go miliony ludzi na całym świecie. Kiedy myślimy o Denny De Vito, widzimy nie tylko artystę, ale symbol człowieka, który udowodnił, że sukces w Hollywood nie zależy od wyglądu, wzrostu czy schematów. Był i zawsze będzie dowodem na to, że prawdziwa charyzma nie potrzebuje filtrów i efektów specjalnych. Przez ponad 5 dekad przeszedł wszystkie etapy kariery aktora, od nieznanego chłopaka do ikony kina, współpracującej z największymi twórcami. W każdy projekt wnosił coś swojego, niepowtarzalną energię, błysk w oku oraz specyficzne połączenie ironii i ciepła, które sprawiało, że jego bohaterowie byli zawsze ludzcy. Jego filmografia to mieszanka śmiechu, absurdu i wzruszeń. Denny był jednym z tych aktorów, którzy potrafili śmiać się z samych siebie. Nigdy nie udawał kogoś, kim nie jest. Nie wstydził się swojego wyglądu czy wieku, a wręcz uczynił to swoim atutem. Jego obecność na ekranie zawsze budziła emocje. Czasem śmiech, czasem łzy, a czasem refleksję. Wielu młodszych aktorów wspomina, że Denny De Vito był dla nich inspiracją. Nie dlatego, że był wielką gwiazdą, ale dlatego, że był sobą. Nigdy nie dał się złamać ani nie próbował na siłę być modny. Ewoluował i przystosowywał się, ale nie tracił swojej tożsamości. Denny De Vito jest jednym z ostatnich aktorów starej szkoły, którzy potrafią w jednej chwili przejść od żartu do prawdy. W jego oczach zawsze jest coś, co przypomina, że śmiech i smutek to dwie strony tej samej monety. Być może właśnie dlatego widzowie nigdy nie mają go dość. W świecie, w którym wiele jest udawane, on pozostaje prawdziwy.
I trudno o lepsze podsumowanie jego kariery. Denny De Vito to człowiek, który przez ponad pół wieku rozśmieszał, wzruszał i inspirował, będąc sobą, a nie udając bohatera. Na zakończenie zachęcam do podzielenia się swoimi ulubionymi filmami z udziałem Denny'ego De Vito. Czy jest to Bliźniacy? A może inna produkcja? Czekam także na propozycje kolejnych gwiazd, które chcielibyście zobaczyć na naszej Alei Gwiazd. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło.